Cześć, witam Was na moim kanale. Początek tygodnia, tydzień C V C, a w związku z tym mamy jakieś wydarzenia z otwieraniem shardów, więc najpierw porozmawiamy o tym, co wiąże się z C V C, a potem przejdę do tego, co pewnie wiele osób interesuje, czyli do losowania dziesięciu kont. Więc na początek C V C zerknijmy sobie, jakie sety nam tym razem dali. Tym razem wybrali bardzo dobrze, bo mamy tutaj Savage, tutaj Stun, tym razem są personalne nagrody i tutaj mamy Critical Damage. Więc okej, tym razem nie jest źle. No a teraz pomówmy o tym, jakie dziesięć x nas czeka już w ten, e, jutro i pojutrze. E, tym razem troszkę zmienili, ponieważ najpierw zaczynamy od Voidów, jutro będzie dziesięć x na Voidy, a dziesięć x na Ancient Shardy i Sacred Shardy będzie drugiego dnia C V C. No więc pomówmy o tym, kto będzie jutro. A będzie to naprawdę bardzo dobry czempion, jeden z najlepszych czempionów w całej grze, czyli sam Krisk. Krisk the Ageless. Fantastyczny czempion, bardzo dobre staty, no może poza speedem tutaj można było więcej, no ale jak na żółwia, e, po żółwiu nie ma się czego spodziewać. Na A jeden tutaj atakuje wszystkich i mamy pięćdziesiąt procent szans na to, że wrzuci Decrease Speed na wszystkich na dwie tury. Bardzo dobre A jeden. Na A dwa ponownie atakuje wszystkich. Umieszcza Ally Protection na wszystkich poza sobą na dwie tury, a na siebie wrzuca dwa razy Continuous Heal na jedną turę i dodatkowo wydłuża czas trwania wszystkich buffów, które mamy na naszych czempionach. Trzy tury cooldownu. Bardzo, kolejny bardzo dobry ruch. A trzy. E, tutaj wrzuca Provoke na wszystkich przeciwników na jedną turę. Umieszcza duży Increase Defense na sobie na dwie tury, a na całej reszcie poza sobą Increase Speed. I wrzuca to na dwie tury. Trzy tury cooldownu po wyksiążkowaniu. I na koniec bardzo fajny pasyw. Na początku każdej rundy umieszcza shield na wszystkich naszych czempionach na dwie tury wysokości pięćdziesiąt procent jego max H P. Dodatkowo, e, ma sto procent szans na wrzucenie Decrease Defense i Decrease Attack na atakującym na jedną turę, kiedy jest, e, uderzony. Także bardzo dobry pasyw tutaj do ochrony wszystkich naszych czempionów. Na Krisk gdzie się przydaje? W zasadzie wszędzie. Na Hydrze jest bardzo dobry, na klasycznym Clanbossie jest bardzo dobry, na arenie jest bardzo dobry, na bardzo dobry. Może nie na platynie, tam, e, tam sobie z nim dobrze radzą, ale poniżej wszędzie jest to naprawdę bardzo przydatny czempion. Wszystkie dungeony, No, gdzie byście nie chcieli, tam Krisk się bardzo przyda. Także on jutro y, dziesięciokrotnie większe szanse, żeby go trafić z Voidów. Przypominam, szanse na trafienie legendy pozostają bez zmian. To jest Krisk, a drugiego dnia C V C będzie inny czempion i to będzie y, Korugar Deathbell. Nowy czempion, który niedawno się pojawił w grze. Staty bardzo fajne, no, fajne H P, fajny defense, jest szybki i ten czempion jest bardzo fajny do klasycznego clan bossa, e, tam gdzie nie mamy Unkillable. Na A jeden atakuje jednego przeciwnika i leczy się o dziesięć procent jego, e, max H P, swojego max H P. Na A dwa tutaj atakuje wszystkich, mamy sto procent szans na to, że napełni turn meter naszych czempionów o trzydzieści procent. Dodatkowo ma sto procent szans na usunięcie wszystkich debuffów z naszych czempionów. No to się na przykład na arenie też może mm, przydać. E, A trzy. Tutaj mamy Ally Protection, wrzuca na wszystkich poza sobą, umieszcza duży strengthen na wszystkich czempionach na dwie tury, trzy tury cooldownu i na koniec pasyw zwiększa swój resistance o dwadzieścia punktów i defense o dziesięć procent za każdy Ally Protection, e, na naszych czempionach. Dodatkowo zwiększał resistance o piętnaście i defense o pięć procent na naszych czempionach za każdy Ally Protection, który jest. Mm. I kontratakuje, e, za każdym razem, kiedy czempion z, e, nasz czempion z Ally Protection jest, e, zaatakowany. Na koniec jeszcze mamy tutaj aurę, zwiększa H P we wszystkich miejscach o trzydzieści procent, także fajna aura jeszcze na koniec. E, wróć. Także Korugar drugiego dnia C V C z Ancient Shardów i z Sacred Shardów, a Krisk jutro z Voidów. Pamiętajcie, szanse pozostają bez zmian. Jeszcze przypomnienie, następne podwójne szanse to będą podwójne szanse na Voidy. Więc zastanówcie się, czy chcecie otwierać i starać się teraz o Kriska. No okej, to tyle z informacji, a teraz przejdźmy do losowania i znalezienia zwycięstw i nowych właścicieli dla dziesięciu kont, które mam dla Was do rozdania. No i jestem na stronie, gdzie będzie losowanie. Tutaj już wypełniłem, e, wszystkie pola, które potrzeba. I tak, żeby wziąć udział w każdym losowaniu, trzeba było wpisać konkretny tekst. No tutaj nie byłem, e, wystarczająco precyzyjny, ponieważ, e, były różne formy wpisywania, e, tego tekstu. Niektórzy wpisywali y, raz słowo gift i potem same numery. Inni, e, wpisywali ten tekst razem, inni osobno, także to jest dla mnie lekcja na przyszłość, żeby, y, dużo precyzyjniej określić to, y, jak to należy wpisywać, ale tutaj w-, myślę w łatwy sposób można sobie z tym na razie tym razem poradzić, ponieważ mogę po prostu wpisać numer od jeden do dziesięciu i tylko w przypadku giftu pierwszego, y, będzie mały kłopocik, ponieważ tam będą też wszystkie te osoby, które zapisały się na dziesiąty, dziesiąte konto. Tutaj też padną, ale tu już po komentarzu możemy wtedy ocenić, czy, e, tutaj ktoś, wylosowaliśmy kogoś, kto nie był zainteresowany pierwszym kontem. Ok, więc zaczynamy od pierwszego konta, e, do rozdania. E, tutaj co? jedenaście trzeba wpisać. Zobaczmy, ile mamy, mm, ile mamy komentarzy. dwieście trzydzieści dziewięć, ale trzeba pamiętać, że tutaj zawartą, zawarto, zawarte są też dziesiątki. Także ostatecznie, e, tutaj będzie tego mniej. No ale teraz co? Start i zobaczymy, kto tutaj wygra. Oj, tutaj zasłaniam, więc przejdźmy na stronę. Adrian Möller. E, no akurat to też jest forma, której tutaj nie będę mógł obejść, ponieważ w tym przypadku jak ktoś tak wpisał od jeden do ośmiu, no z tym nie jestem już sobie w stanie poradzić, no ale Adrian, wylosowałeś pierwsze konto, e, gratuluję Ci zwycięstwa. No i idziemy dalej teraz. Teraz wylosujmy konto drugie, tu już tego problemu nie będzie. No niestety w takiej sytuacji, no niestety osoby, które tak wpisały od jeden do ośmiu czy od jeden do dziesięciu, niestety nie wezmą udziału w losowaniu wszystkich kont. E, tutaj piszmy trzynaście. Tutaj mamy pięćdziesiąt dziewięć osób, które chcą konto numer dwa i zobaczmy, kto tutaj wziął. No, tego nie przewidziałem, że ktoś pisze dwa lata, więc Ela akurat jest zainteresowany tymi najlepszymi kontami, więc losujemy drugi raz. E, no, znowu nie. Ale do skutku. E, gift tylko dziesięć. Gift dziewięć. E, no tutaj też nie. Za jed-, przy jedynce się udało za pierwszym razem. Tutaj jak widać tych losowań trzeba wiele przeprowadzić. Ok, w końcu jest Davidello, startował od drugiego konta, także gratuluję. E, udało Ci się wylosować jedno z tych kont. Idziemy dalej. Tym razem trzy. Tu już mam nadzieję, że nie będzie takich problemów.
Zobaczmy, ile mamy komentarzy. dwadzieścia dziewięć osób, więc liczę na to, że bez problemu wylosujemy. I losuję. Włóczyki Fishing. Akurat chciał tylko trzecie dostać i to mu się udało trafić, także gratuluję, a my przechodzimy do konta czwartego. Cztery. No. I tutaj trójeczka. dwadzieścia dwa unikatowe komentarze i zobaczmy, kto dostanie to konto. No tutaj ładnie ktoś wpisał wszystko. Szymon piętnaście, gratuluję. Otrzymujesz konto numer cztery. Jest gift cztery, jest. Idziemy do piątego, jesteśmy w połowie. I akurat tak się złożyło, że kapcza też jest pięć. I tutaj mamy trzydzieści osiem osób, które chcą to zdobyć. A zwycięzcą jest Arkadiusz Bugajski. Startował od piątego. Gratuluję, Arek, wygrywasz konto numer pięć. Idziemy dalej. Emocje rosną, bo coraz lepsze konta są. Zobaczmy, ile osób tutaj. sześćdziesiąt osób. I najebany Andrew zdobywa konto numer sześć. Gratuluję. Idziemy dalej. Konto numer siedem. A tu znowu piąteczka w kapczy. Tu już czterdzieści osiem osób tylko. Ciekawe. No, dla tych, którzy chcą je zdobyć, to jest dobra informacja. Szymon Brzozowski, gratuluję. Wygrywasz konto numer siedem. Póki co żaden, żadna osoba się nie powtórzyła. Też fajnie. Teraz mamy ósemkę. Tu już najwięcej osób się spodziewam. Tak, sto dwadzieścia jeden, wyraźnie więcej, no bo już mamy te konta z najlepszymi, z największą ilością legend, z najlepszymi legendami. I tutaj wygrywa Karol Hoym. E, gift już tylko osiem i dziewięć chciał. Gratuluję, Karol, wygrywasz konto. I dziewiąt, nie, zero. Dziewiątka. Zobaczmy. sto czterdzieści jeden osób. A szczęśliwym zwycięzcą, zwycięzcą jest Michał Duda. No ładnie, dokładnie w to konto polował Michał i dokładnie to konto zgarnia. Gratulacje i na koniec konto z największą ilością legend. Zobaczmy, ile tutaj mamy komentarzy. dwieście trzydzieści trzy.
A Przemysław Szapiel zgarnia to najlepsze konto. Gratuluję i gratuluję wszystkim zwycięzcom, ponieważ to było ostatnie losowanie. No, na pewno nie ostatnie na moim, na moim kanale, bo cały czas przychodzą osoby, które chcą się rozstać z kontem, albo przestają grać, albo mają jakieś konto referalowe, którego już nie chcą. Także wszystkim osobom, które oddają konta po to, żebym przekazał komuś innemu, też bardzo dziękuję. Również dziękuję Wam wszystkim za bardzo miłe komentarze, miłe słowa, które były, które były pod tym filmem, bo nie wszyscy brali udział w losowaniach. Były też komentarze po prostu z gratulacjami, ze wsparciem i jestem Wam bardzo, <clears throat> przepraszam, bardzo wdzięczny za wszystkie tego typu miłe słowa. Ok, no to tyle z mojej strony. Osoby, które wygrały, tutaj niech się ze mną skontaktują, czy to na Discordzie, czy na Facebooku. Linki do wszystkiego macie w opisie tego filmu i wtedy już po weryfikacji będę przekazywał każde konto zwycięzcy. Ja już się żegnam, mówił do Was Samael. Cześć!